Hola! Gdzie ty się wybierasz? Wracaj!
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii. No! Wolniej.
Źle się wojna dla naszych toczy.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Jedziemy! Jedź, Płotka!
Uuu.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc! Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
No to jedźmy.
Witajcie.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi? To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym Białym Sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Odpocznij. Dalej, Płotka, dalej!
Nie patrz tak na mnie.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy. A że ten coś mataczył, to mu rachcik łeb ukręci.
Wolniej, Płotka.
Zeżar i wiedźmak nic do tego nie miał. I co wtedy zrobili?
Czego?
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie! Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Mhm, zdążyliśmy się z nim poznać. Napadł na twojego krewnego, Brama.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini! Jadło i napitek na mój rachunek! Co podać?
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każden zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony wierzbicy.
I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Dzięki, to wszystko. Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Słyszałeś, że czarne już się po polach rozlazły i mierzą?
Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić.
Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy. Po co oni te linie tyczą, he? Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju.
Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Chcę tylko chwilę porozmawiać.
Głuchyś czy jak? Nikt tu z tobą gadać nie będzie.
Jak ci kompanii trzeba, to do obory i z bydłem się przy żłobach obracać.
<laughs> Toś mu dosrał dromił.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą.
Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
Ja dość już chyba wypiłem. We łbie mi szumi.
To nie od siwuchy, tylko od guseł. Ostaw nas, gadać z tobą nie będzie.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje, drużyny, talie. Coś jak piki i kiery. Tylko że Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie, jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy. Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie, mnie interesują fakty, nie klechdy.
Muszę iść. Bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwinta?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
Nie, mam inne rzeczy na głowie.
Szkoda. Pograłbym z miejscowymi, ale że oni nawet do 10 nie zliczą, to i reguł nie pojmują. No nic, wróć, jeśli zmienisz zdanie.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Nie pijam z nieznajomymi.
Dajże spokój. Wiem, że to plugawe miejsce, ale malucha na trawienie mógłbyś zmordować.
Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Nie twoja sprawa.
Racja. Przy błędzie nie musisz się tłumaczyć.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.